Hej, z wami Ronisa, to jest pierwszy odcinek z SimCity, tak. Mówiłam wam, że dostanę tą grę i dostałam, ale dostałam ją wcześniej, ponieważ były małe komplikacje. Ale już jest wszystko dobrze, już wszystko jest już w porządku. Tak więc, skoro to jest odcinek, to będziemy sobie grać na jakimś serwerze. Tak więc nie chcę grać na Ameryce Północnej. My jesteśmy w środkowej Europie, więc będzie trzeba wybierać, czy Europa Wschód, czy Europa Zachód. I to jest takie trudne trochę. Ale pójdziemy sobie na zachód. Tak więc jeśli ktoś będzie chciał dołączyć gdzieś w moje tereny, to może sobie wybrać serwer Europa Zachód 6. Łączenie z serwerami. Dobra. Ej. <laughs> Okej. Więc ja chcę grać na trybie wieloosobowym. Już nieraz grałam w demówce na jednym graczu, tak więc... Dobra, graj. Ja może nie będę dołączać do jakiegoś losowego miasta. Ja po prostu utworzę grę. I okej. Najlepiej by było, gdyby było jak najwięcej miejsc i jak najlepsze tereny. Liczba miast 13. Nie, ja nie chcę żyć na pustyni. Na pewno nie. Okej, więc jednak zdecydowałam się na Titan Gorge. Gorge. Długo właśnie myślałam nad założeniem miasta w jakimkolwiek regionie, bo żaden z tych regionów mi się zbytnio nie podoba. Ale okej, więc nazwiemy nasz region Jorvik. O. Każda osoba grająca w SimCity może dołączyć do tego regionu, więc jeśli macie SimCity, możecie sobie pograć ze mną. Tak więc okej, wybierzemy sobie jakiś płaski teren, bo ostatnio nagrywałam już na innym mieście, ale tak mi się ten teren nie podobał. Dobrze, no to weźmiemy ten. Okej, więc pogramy sobie na tym mieście. Mam duże plany co do miasta, już pokazywałam to Ani Firestar, jakie mam plany. I właśnie w ten sposób będę budować sobie to miasteczko na ten podział taki, bo myślę, że to jest nawet dobry pomysł. Okej, więc mamy bardzo płaski teren, tak jak chciałam. Dlaczego tu są tory? Aha, tu jest droga. Okej. Więc nie, wszystko wiem, ja już grałam w demówkę, spoko. Więc gra jest oparta na Aleja wysokiej gęstości. Dobrze, weźmiemy sobie to. Zbudujemy sobie trochę drogi. Takiej wjazdowej. Okej. Wysokiej gęstości. Okej, to będziemy posługiwać się tak na początku tym. Tu i tu. Chociaż nie, czekajcie chwilę. To miało być... O Jezu, teraz marnuję sobie hajs. Trudno już, no. To jest to moje planowanie na szybko. Chciałam powiedzieć, że gra jest oparta na The Sims 3, tak jak sami tutaj widzicie. Więc nawet tu są simoleony i no. Okej, to ja sobie chcę zrobić kółko. Jak się robiło kółko? Aha, tutaj tu się robi kółko, okej. O Jezu, nie, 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 nie. O, ja chcę stąd. O. Ale ja chcę takie kółeczko, ja chcę takie trochę większe te kółko zrobić. Wiecie co? Może pociągniemy jeszcze trochę tej drogi. O Jezu, nie, ja chcę zwykłą drogę. O, pociągniemy tą drogę. Jaki my mamy mały teren, ale okej, może być. Grałam już na większych terenach, naprawdę. Ale okej, skoro to ma być nasze miasto, to będzie nasze miasto. Nie, chcę średniej gęstości. Aleja. Tramwajem. Nie, to sobie wezmę to. A zrobimy sobie takie kółeczko na samym środku. Żeby trochę ono było większe. O. Jak to teraz wygląda? O Jezu, jakie jajo. Dobra, w sumie to nic się nie stało. Dobra, elektrownia prąd. Elektrownia wiatrowa, tak to jest ta najtańsza niestety. Chciałam tutaj to postawić, ale dobra, może być tu. Mamy na razie jeden wiatrak. Zamknięty, już zatrudniony. Okej, zatrudniajcie. Pewnie się zapytacie, co będzie w tym kółku. Tutaj będzie ratusz. Na razie nie mogę sobie walnąć ratusz. Okej, za chwilę będą mieli wodę. Walnę im tutaj tą wodę i niech mają, już nie narzekają. Dobra, zatwierdzono petycję w sprawie budowy ratusza. Okej, to ratusz sobie już walniemy. Chciałam, żeby ten ratusz był na środku, ale okej, może być tak. Co mi tam?
O, możemy sobie nazwać miasto. Dobra, jak nazwiemy to miasto? Okej, więc pomyślałam, że na razie połączę dwie gry ze sobą, tak jak jest to na moim kanale. Tak więc będzie z Jorvik City Sunset Valley. Jak chcecie, to możecie w komentarzach dawać jakieś dobre pomysły na nazwę miasta. Bo na razie to ja zbytnio pomysłu nie mam. Czy to jest ta średniej gęstości? Okej. Więc w sumie by było najlepiej, żeby sobie już walnąć jakąś fabrykę, czy coś tego typu. Ale weźmiemy sobie tutaj ulicę niskiej gęstości. Weźmiemy sobie tą najgorszą ulicę. Bo nie chcę brać tej bardzo najgorszej. Bardzo najgorszej, brawo ja. Chcę brać tą zwykłą ulicę. Dobra. I niech się tu już budują, ale ja chcę tam też walnąć to. O. Niech się już tu budują te swoje fabryki i tak dalej. Dobra, to ja tutaj im zrobię to jedzonko. Za mało simoleonów. Dobra. A to ma mieć połączenie, no halo. Czemu ja tą ulicę wzięłam? Ale dobra, już niech będzie. Okej, właśnie dostałam informację, że w mieście jest nowa zawartość. W sumie to nie rozumiem, o co chodzi. Aha, jest jakiś... Ktoś się do nas dołączył, tak więc... Okej. Nie, ja będę miała ten dodatek właśnie, pod choinkę dostanę. Tak już całkowicie pod choinkę, tak więc... Okej. Okej. Już teraz wszystko mi pasuje. Nasz znajomy, który jest na naszym regionie, nam tutaj bardzo pomaga. I on nawet ma trochę lepsze miasto niż my. Więc może go kiedyś tam odwiedzimy, może będziemy kogoś nawet odwiedzać na... O! Wow, ile mamy pieniążków. Więc na razie wszystko idzie ok. Jezu, nie, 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 nie. Ja chciałam po prostu myszkę przesunąć, ale okej. Weźmiemy, walniemy jeszcze więcej tych stref przemysłowych, żeby sobie robili tutaj te fabryki i inne takie. Okej. Jest nawet spoko. Uuu.
Szyb naftowy. Prądu dla naszych domów. Okej, mamy w sumie tyle pieniążków, że możemy sobie dokupić jeszcze kolejny wiatrak. Wiatru tu niestety za dużo nie ma, no ale na razie to jest jak na razie to jest najtańsza elektrownia. Więc nie mamy zbytnio dużego wyjścia. Okej, skoro już wszystko się poprawiło na lepsze, to myślę, że strefy komercyjne też już należy powiększyć. Okej, więc walnę sobie to tu. O, niech sobie robią tutaj te sklepy. O, zarabiam 1000 na godzinę, wow. Mamy jednego chorego w całym mieście. Dwóch ludzi. Ludzie tu nam umierają. O nie. Dobra, tak więc bierzemy nasz plan B w ręce. W nasze ręce. Ulicę ja chciałabym aleję średniej gęstości. O. I znowu mamy trochę mniej pieniążków, ale okej, niech to tak zostanie. No, mamy dużo mieszkańców. No może nie aż tak dużo, ale jak na razie jest tyle domków. W ogóle są jakieś opuszczone domki? Nie, nie ma żadnych opuszczonych domków. Sobie to tak zostawimy jak jest. O, zbudujemy sobie... Zbudujemy sobie właśnie tę ulicę się zbudować. Jakim cudem nam ciągle pieniądze rosną? To jest dziwne. Bo w sumie za dużo się w naszych mieszkańcach nie zmienia, ale okej, ja nie mam pytań. Skoro nam pieniądze rosną. Trochę bym mogła zrobić to na bok, żeby się też inne jednostki zmieściły i ich rozbudowa. Dobra, postawimy sobie jeszcze więcej tych domków. Jak na razie. Sobie, o, zrobimy tą ulicę. Ta ulica się trochę tak wygięła. Ale okej, przynajmniej będą domki.
Niedobory pracowników. Ips. Dobra, są dwa domki do zniwelowania. Zniwelujemy. Jakie to krzywe jest. Masakra. Co z tym prądem? Spytaj później. Naprawdę macie mało prądu? Jak na razie widzę, że macie dużo prądu. Jakby nikt nie ma niedoboru prądu. Czego jest za mało znowu? Za mało kupujących. No już zrobiłam miejsce dla domków kolejnych. Używania świec każdej nocy. Naprawdę macie problem z tym. O, droga za darmo. Okay. O, turbina osi. Duża turbina. Cóż. Na razie z tym nic nie zrobimy, ale przynajmniej ten kwadrat jest. Miasto tutaj to zburzyć, o. Okej. Okej, więc trochę dużo się zmieniło, jak was nie było. Aczkolwiek dodałam strefę dla zamożnych. I właśnie chcę tu walnąć parę parków. Takich trochę droższych parków, na przykład takich. O, i niech mają, i niech się cieszą. Okej, więc tu będą mieli, tu będą mieli. O. Może jakiś skwer jeszcze tutaj walniemy. O. Oj, trochę za duża ta strefa dla zamożnych, ale okej. Znaczy za dużo tych wartościowych terenów, ale spoko. No.
It's a back with Zimifrosh, Lisnet,
No dobrze, niech mają. Niech imprezują. Na wysypisku w ogóle trochę mało tych jest. Miałam zrobić szpital, znaczy się przychodnię miałam zrobić, ale w końcu tego nie zrobiłam. Niech mają tu jeszcze parę śmieciarek, żeby się przygotowali na ten dzień.
Okej. Ulice nie są bezpieczne, tak? Jeszcze będziemy musieli zrobić posterunek policji. Ale to trochę później. Jak tam z tymi zgonami, no już się trochę zmniejszyło, a z tymi przestępstwami na razie jest mało. A to jest droższe, więc ja wolałabym w tą przychodnię najpierw zainwestować. Okej, ja zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem. Zrobiła nam się ta misja z tymi śmieciami. No w sumie za dużo to nie dało. Okej, widzę, że tu się jakiś budynek pali. Ale myślę, że najpierw ta przychodnia będzie lepsza, więc zrobię im tu tą przychodnię. Macie przychodnię. Proszę bardzo. I walnęłabym tu jeszcze im straż pożarną. Ile straż pożarna kosztuje? Też 200, dobrze. Będę to wyrównywać, czy nie? Będę to wyrównywać. Chociaż chyba się nawet nie da wyrównać. Ale w sumie dziwnie to będzie tak wyglądać, kiedy to będzie takie krzywe strasznie. Więc w ogóle to miasto całe jest krzywe, ale okej. O, właśnie coś takiego chciałam zrobić. Macie tutaj tę jednostkę straży pożarnej. Oj, teraz to jest w ogóle takie krzywe. To jest już proste, ale tutaj takie krzywe, masakra. Masakra! To nie może być takie krzywe. Będę miała co robić po odcinku. A w sumie już możemy skończyć, więc tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że się Wam odcinek spodobał, że nie był nudny. W następnym odcinku mam nadzieję, że będzie już nas w regionie więcej, w Jorvik. Wymyślajcie nazwę dla naszego miasta. No i co tu więcej powiedzieć. No i cześć!